Witajcie. Kolejny film z serii o współuzależnieniu. Obiecałam gdzieś wcześniej, że powiem o przemocy. I tak sobie myślę, że znalazłam w swoim segregatorze starym taki artykuł. I ja po prostu przeczytam pewne rzeczy i może coś skomentuję. To jest dobrze zrobione. Co jest przemoc? Co to jest przemoc? Przemocą jest każde działanie drugiej osoby, które powoduje czyjeś fizyczne lub psychiczne cierpienie, narusza czyjąś wolność i godność. Najczęściej wyróżniane formy przemocy w rodzinie to przemoc fizyczna, seksualna, psychiczna, ekonomiczna i ograniczenie wolności partnera. Każda forma przemocy rodzinnej jest przestępstwem, a jej sprawca podlega odpowiedzialności karnej. Wyróżnia się przemoc gorącą i chłodną. Przemoc gorąca jest spontanicznym działaniem w afekcie, najczęściej w odpowiedzi na bodziec prowokujący. Temu rodzajowi towarzyszy gniew, szał, agresja, brak samokontroli. Atak następuje nagle, szybko się kończy. U źródeł tego rodzaju przemocy jest frustracja i bezsilność. Przemoc chłodna jest działaniem zaplanowanym, wykonywanym z premedytacją, któremu nie towarzyszą silne emocje. Nie można uniknąć eskalacji, gdyż nie zależy ona od prowokacji. To jest proces stopniowego wyrządzania krzywd. To drugie, moim zdaniem, to jest tylko psychopata skłonny, zdolny do czegoś takiego. Socjopata, nie, psychopata. <laughs> Ten, który jest pozbawiony empatii. Tak uważam. Gnębiciel tego typu. Zwykle w związku takim uzależniony, współuzależniona jest ta gorąca przemoc, tak myślę. No i przemoc psychiczna jest mniej oczywista niż przemoc fizyczna. Psychiczne krzywdzenie jednostki jest najbardziej nieuchwytną, zdradliwą formą maltretowania. To pominiemy. I teraz tak kilka zdań takich. Tutaj na przykład taki wyjątek. Przenoszenie odpowiedzialności na ofiarę często powoduje, przez gnębiciela, często powoduje, że nie zdaje sobie ona sprawy, że jest krzywdzona, wręcz przeciwnie, sama czuje się winna. To jedno ciekawe zdanie, tak? I jeszcze tutaj jest.
Gdzież to zdanie było? Tutaj. Sprawcy przemocy rodzinnej. Osobnicy, którzy wykorzystywali psychicznie i fizycznie swojego partnera, prawie bez wyjątku twierdzą, nierzadko głęboko w to wierzą, że to oni byli ofiarą w ich związku. To nie jest jasno tutaj napisane, w sensie jest powiedziane tak jakby ofiara to ofiara, kat to kat i kat powinien się kajać, tak, a ofiara jest taka biedna. Właśnie problem z tym artykułem jest taki, że to nie jest powiedziane, że tak naprawdę to nie idzie w jednym kierunku tylko. W takim związku ta kat jest jednocześnie ofiarą, a ofiara jest jednocześnie katem, tak? A już wszelkie manipulacje emocjonalne polegają właśnie na tym, że kat, tak, czyli ten, kto gnębi, zachowuje się jak ofiara, tak? I tak, żeby wzbudzać poczucie winy u tej drugiej. I jest mnóstwo tych manipulacji emocjonalnych, gdzie tak, jakby wzbudza się uczucie jakieś negatywne w tej drugiej osobie, pewnym sposobem zachowania i powoduje, że na przykład jedna osoba, na przykład uzależniony, nie wybucha, manipulując, a wybucha właśnie na przykład współuzależniona i to jakby ona jest winna, tak? To jest taki taniec, to jest takie perfidne wszystko. Tylko z tego wyjść potem, odgrzebać wszystkie trzeba te mechanizmy i po prostu to odkręcić. A to wszystko jest w głowie, psychika. Teraz tak. Inne cechy i skutki zachowania osoby, która w związku dopuszcza się terroru psychicznego. Cechy. Twój partner traci panowanie nad sobą z błahych powodów. Obsesyjnie podejrzewa cię o zdradę lub chęć zdradzenia go. Ma bardzo sztywne poglądy na to, co przystoi kobiecie, a co nie. W waszym związku wszystko jest podporządkowane nastrojom twojego partnera, do tego stopnia, że pozostajesz ciągle czujna, odgadujesz jego oczekiwania. Nic nie jest mniej pewne niż jego humor. Raz czuły, raz okrutny. Uzależniony ma takie jazdy. Nie znosi, gdy pragniesz prowadzić jakąś część życia towarzyskiego bez niego. Mówić, jak masz się ubierać, z kim masz się przestać przyjaźnić. To jest dużo też o przekraczaniu granic, to co mówiłam w poprzednim filmie. Stara się kontrolować sfery autonomiczne twojego życia. Boisz się go, zrobisz wiele, właściwie prawie wszystko, by tylko się nie zdenerwował.
Pod wpływem jego złości i gróźb zmieniłaś wiele rzeczy w swoim życiu, zrezygnowałaś z nich. Poza popychaniem i szturchaniem stosuje inne metody gnębienia, używa wyzwisk, długo się nie odzywa, grozi ci. Gdy mówisz, że jesteś zdecydowany odejść, nie waha się sięgnąć po ostateczne argumenty, straszy cię, na przykład, że cię zabije. Albo że się zabije. I ostatnia strona z tego artykułu. Taki spis. Zachowania, które kwalifikują się jako akty przemocy psychologicznej, dzieli się na następujące kategorie. No właśnie. I tutaj jest to właściwie wszystko powiedziane. Pierwsze. Tak, przemoc. Destrukcyjna krytyka i werbalna agresja. Przedrzeźnianie. Co to jest? Przedrzeźnianie, krzyk, oskarżanie, obrzucanie wyzwiskami, wrzaski, poniżanie, upokarzanie, wyrafinowane deprecjonowanie umiejętności lub cech. 2. Taktyki wywierania presji. Na przykład, tak, czy dwukropek. Zabieranie dzieci, pieniędzy, kluczy, samochodu, wyłączanie telefonu, rozpowiadanie fałszywych informacji na temat partnerki, zmuszanie do biernego lub czynnego udziału w niechcianej aktywności, na przykład zachowania seksualne albo samookaleczenia. 3. Okazywanie pogardy, lekceważenie, poniżanie przy obcych ludziach, przerywanie rozmów telefonicznych, brak szacunku dla pracy, wysiłków i opinii partnerki, wyśmiewanie, znieważanie. 4. Izolowanie, kontrolowanie lub blokowanie rozmów telefonicznych, narzucanie swojej woli w sprawie, gdzie partnerka wychodzi i z kim się spotyka, utrudnianie kontaktów z rodziną i przyjaciółmi, ograniczenie wolności, odmawianie prawa do własnych poglądów i opinii. 5. Prześladowanie. Śledzenie, stałe weryfikowanie, czy partnerka mówi prawdę, zaglądanie do jej korespondencji, publiczne zawstydzanie partnerki, narzucanie własnych sądów, roznoszenie plotek i szykan, niszczenie ważnych przedmiotów. 6. Grożenie. Wykonywanie grożących gestów, niszczenie osobistych przedmiotów ofiary, rzucanie tym, co się nawinie pod rękę, kopanie w ściany, wymachiwanie nożem, onieśmielanie swoją siłą, straszenie użyciem przemocy fizycznej, szantażowanie, grożenie zabraniem dzieci, samobójstwem, krzywdzeniem kogoś bliskiego, zwierząt.
Siódme. Zaprzeczenie. Oskarżenie partnerki o to, że sprowokowała przemoc. Publiczne odgrywanie kogoś sympatycznego, pomocnego, delikatnego, szarmanckiego. Płacz i błaganie o przebaczenie. Wzbudzanie litości dla siebie. Tak? To jest kat ofiara, zamienianie właśnie tu. I ósme. Ignorowanie potrzeb, ograniczenie snu, wypoczynku, palenie światła w nocy, nocne schadzki, imprezy, pożywienia, odzieży. Ja mam tutaj takie plusiki. Tego naprawdę bardzo dużo się w takich związkach pojawia. To wszystko jest przemoc. I to jest przekraczanie granic. I to nie jest tylko tak, że jedna osoba to robi. Jedna robi drugiej. Nawet jeżeli jedna jest jawnie agresywna, druga jest bierna agresywna. To jest wszystko toksyczne. Pozdrawiam.